Witam Państwa tradycyjnie, to jo, też tradycyjnie, Niklaus z Bojten. To są Simsy cztery, wczoraj siedziałem do trzeciej w nocy i tworzyłem swoją postać i wiem, że za moment pewnie powiecie, że w ogóle nie jest podobna, albo stworzyłem ją tak, bo tak chcę wyglądać, ale możecie wierzyć albo nie, ale siedziałem wczoraj przez tyle czasu tak z lusterkiem i próbowałem zrobić się jak naj naprawdę dokładniej, realniej. I niestety wtedy wyszły też ograniczenia Simsów, mianowicie takie, że na przykład nie można zrobić wzrostu dostosować. Na przykład jak ja chciałem zrobić się swojego Karlego wzrostu, czyli metr trzydzieści i to na srogich kromflekach i w hucie na głowie, no to nie mam takiej opcji niestety. Nie ma też na przykład, jest mało fryzur strasznie, o tutaj widać mnie e, w dolnym lewym rogu, później będzie przybliżone, no. Przynajmniej z gęby starałem się zrobić taki przynajmniej troszeczkę podobny. Dobra. A co mamy tu? Teraz tu będziemy wybierać parcelę, na którą się wprowadzamy. Tutaj mamy oazę zdrój, a Busko zdrój ogranych rodzin oraz... Nie, to jest ogranych... No, a, zero granych rodzin. O, ogranych rodzin. Dupca flyki. Dobra. Mm, to jest takie mało mieszczańskie, chociaż tu jest dacza jakaś taka w pizdec. Nie wiem, czy wprowadzać się do własnego domu, czy po prostu... Czy wybudować sobie własny, czy wprowadzać się do jakiegoś już, już gotowego. Mamy dwadzieścia tysięcy simolenów. Tak więc stać żeby mnie, żeby wprowadzić się do ciepłej chatki, do samotnego strumyka, do stokrotkowego szałasu. Ale mogę też sam sobie wybudować dom. I może wybuduję sobie dom sam. Wow! Jolo, roz się żyje. Cóż, no, co? Ciasne będzie, ale własne. Dobra, gliniany. Co mi się tutaj te dacze tak w okolicy. To burżuła, tfu, paszli w pizdu, gliniany glif. Czy to jest ten doskonały dom? Czy to jest pytanie stricte retoryczne? To jeszcze nie jest dom. Dobra. Zaje. Stoi mi taki icek tutaj na głowie. To wstałem przed dwadzieścia minut dopiero z betów i... Sorry. I na kamerce oświetlenie może być takie, jakie jest, ale no, tak mi pada światło i nic z tym nie zrobię. Przejmowanie kontroli. Na, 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 podstawy. Tojo. Tojo, ten synek. No, jest realizm.
Nawet sobie zrobiłem takiego, tę kropkę pod okiem, co mam. No, fryzów nie było takich, jak chciałem. No, starałem się. Starałem się. Zrobiłem sobie moje ulubione czerwone spodnie, jakie mam. Chciałem mieć frotę na rękę, ale niestety są inne jakieś takie opaski, ale no, jeden fryz taki. No, ale myślę, że i wzrost. Powinienem być tak dotąd. Ale myślę, że poza tym jest, jest, jest całkiem, całkiem okej. Tak więc w ogóle podoba mi się bardzo wygląd simów. W przeciwieństwie do poprzednich części, tutaj no postęp był, myślę, dość, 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 dość spory. Także, także no, dobra. Niklaus Gizd, świat, w którym się, że tak powiem, obraca, dosłownie nawet, i jadymy. Tak więc podejdź tutaj. To mam podpowiedź, że mogę e, wciśnij Control Shift Tab. Ja się dopiero uczę, jakby co, to jest wszystko live. Nie grałem wcześniej. Sterowanie ścianami, dobra. Chodź tu, Niklaus. Będę tak do siebie godał w trzeciej osobie, nie? To jest takie trochę psychiczne, ale dobra. Tu już babeczka stoi, jak widać. Mm, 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 mm. Okej. Dobra, Niklaus. A idzie tą kamerę jakoś tak... Moment. O, idzie. Dobra, spoko. Spoko oko. A idzie ją może... O, o to mi chodziło, dobra. Zaje, zaje pasztet. Okej. I teraz tak, ściany. To ma być jakieś rzekomo... A to jest, skupiam sobie kamerę na, na swoim simie. Okej, to miało, to sterowanie miało być rzekomo banalnie proste. E, ktoś mnie męczy na Skype'ie w tym momencie, właśnie zapomniałem wyłączyć. Ale trudno. Podniosłem te ściany? Dobra, naśledzić kamerę, wiem, okej. Sterowanie upływem czasu, dobra, to wiem, że się przyspiesza, zwalnia. To pamiętam ze starych simów, kolejka działań. Okej, to wiem, że na przykład najpierw siku, potem kupa, albo najpierw kupa, potem siku. Te rzeczy. Wielozadaniowość, okej, multitasking tak zwany, hyperthreading. Simowie mają wolną wolę. No i dobrze, jak prawdziwi ludzie, czyli realistyczna gra. Pogrywanie z emocjami, emocji, dobra, no brzmi rozbudowanie i realistycznie. Na razie mi się podoba. Inspiracja. Mój sim będzie się inspirował. Ciekawe, czy założy kanał na tubie, albo czy będzie godał po naszymu. Mój sim ma kaprysy oparte na aktualnej emocji. Okej, jestem zainspirowany, żeby podziubać w telefonie. Kup lodówkę. Dobra, gościu.
Kup lodówkę, a my ścian nie mamy, nie? Chciałem zauważyć. To jest taki detal. Wow, możemy oddalić i tutaj widać całą tą mapę wielką. Wow, woda jest nawet. Fajna woda. E, grafika jest bardzo, bardzo ładna. Dalej jest taka, zawsze chciałem, żeby Simsy były takie w pierony realistyczne, nie? Żeby były takie, jak prawdziwi ludzie wyglądali, żeby były te wszystkie detale i tak dalej, no ale dobra. Niklaus, proszę cię, żeś się dorwał do telefonu. Jo tak nie robię. Dobra. Eee, w ośrodku na aktualnej parceli, ale ja bym chciał wybudować dom. Nie chcę lodówki. Chcę dom. A no podejdź tutaj. Widok przekroju ścian. Ja, ja, no ja nie mam ścian. Dobra, co ja mam zrobić? Kariera, umiejętność, wyposażenie. Chyba że ja mu kupiłem same tryb budowania. O! Dobra, już ogarniam. To jest taki C K M jestem troszkę. Ej, ale jak wybuduję na nim dom, to mu się nic nie stanie. Ja go wezmę stąd, lepiej wyprowadzę, bo jak znam życie, to on mi kojfnął za moment. Ej, ale biega tak podanie na mnie, powiem szczerze. Ja też tak lotom trochę. Pod, pod, podanie. Dobra. Jadymy z chałupą. Tu ponoć to ma być budowanie takie proste, niczym dla kretynów. Mam nadzieję, że tak rzeczywiście będzie. Dobra. Eee, młotek, narzędzia projektowania. I teraz tak. Marzenie linoleum, fantazja smakosza. Ale ja bym chciał najpierw ściany. Dobra. Nie będę się stegował z tym, od razu sobie walnę sam wszystko. W sensie od razu, no. Bez żadnych tych. Dobra. To najpierw będzie taki antry. Albo nie. Sam sobie wybuduję ścianę. Będzie tak. Mm, to zrobimy taki antry najpierw. Będzie tak. Tak. Eee, I tak. A, pra natürlich jawohl. Kommunisten kaput. Dobra. To jest taki mały antry, żeby tam wleźć, nie? Szczewiki seblec, kapot seblec. Dobra. Teraz tak. Taki będzie. Najpierw zarys będzie tradycyjnego chrześcijańskiego domu. Muszę kontrolować geld, żebych nie przesadził. No bo ściany drogie, dobra. Tak. Ciap. Ciap. A, ciap.
Cia. Dobra. I to jest generalnie zarys już mojej, mojej powierzchni mieszkalnej. Czy tu zrobiłem ścianę? Chyba zrobiłem, dobra. Zostało nam czternaście kafli. Teraz, o, tak to będzie ze ścianami wyglądało, dobra. No to już jest bez mała chałupa, nie? Dobra. Jeszcze usuniemy i teraz tak. Mm. Tu jest ten antryj. Więc ja bym zrobił tak. Tu bym zrobił haźlik. Taki mały. O, tu będzie haźlik. Tutaj będzie jakiś tam, to będzie pokój, takie biuro powiedzmy będzie. Będzie komputer i tak dalej, nie? To będzie taki korytarz w ogóle dupny. Mm. Tu se piznymy taką srogą kuchnię w ogóle, tu będzie, tak otwarta, bez żadnych tych. Tu jest ten, a tu będzie taki, do tego będzie przybudowany pokój, taki telewizor wiadomo, szizlong i tak dalej. Dobra, o. To będzie ze ścianami wyglądało. Okej, okej. Zajebiście. Dobra, to ściany w zasadzie już mamy. Mm. Dobra, to najważniejsze już jest. Teraz jakieś, jakieś dźwierze porobić i tak dalej, nie? Dobra. E, ja bym chciał... Nie chcę gotowych pokoi. Ściany puste i pokoje, gotowe pokoje. Ale kaj są... Kaj są zachy do kupowania wszystkie. Eee, zaraz, ja to wszystko ogarnę, nie? Spokojnie. Dobra, obiekty. O! To są szafki. O, jakie fajne! Te, tego chyba wcześniej nie było, o ile się nie mylę, że tak można było sobie dokładnie wybrać. Dobra, ale dźwierza. Kaj są dźwierza? Wow, można wpisać. Drzwi. Szukaj. Zajebiście! Dobra. No więc patrzcie, ja sobie teraz pokażę ściany. Zrobimy sobie takie ładne... O. czterysta pięć, a, drogie. Drzwi mega, wersja luksusowa. Zajebiste są. Pach. O, proszę. Zajebiście, dobra. Teraz w domu mogą być jakieś tam nijakie z włókna szklanego. A to by do haźlika szło, nie? O, tam z... To nie musi być nie wiadomo jakiej wygody. Pyk. Nie, dobra. Teraz tu jest ten taki salon. A w ogóle takie wielkie drzwi z łukiem bym chciał, czy coś takiego. Żeby to się tak... O! W ogóle do salonu będzie się wchodziło łukami rzymskimi takimi.
Nie wiem, tak. Tak, tak. A co? Kurde. Burżuła. Dobra, i teraz tak. Tu jest ten taki pokój tradycyjny. To zrobimy sobie dźwierze takie, no, takie normalne. O, za dwieście pięćdziesiąt. Mega wersja ekonomiczna. A tu jeszcze kolor w ogóle można dobierać sobie. O, proszę. Niebieskie sobie zrobimy. Ciap. Okej. Dobra. Zrobimy sobie wejściowe i wyjściowe. Będzie burżuazyjny pokój miał. Zajebiście. Dobra. Jest, jest zmysł, nie? Architektoniczny, jest. Nie możecie powiedzieć, że nie. Dobra, wystrajamy. No i sam przód zrobimy haźlik. Chyba nie pokoju. Dobra, dobra, wiem, wiem, wiem. Już mnie nie, nie uczcie mnie. A widok z lotu ptaka bym se zrobił. O, tak i tak i dobra. Teraz do haźlika. Zachy. Mm. Kibel. Dobra. Tak więc do wasz kuchnię potrzebujemy. Ja zawsze wolałem wanny. Jakąś tam wpi- <laughs> O, wanna za dwanaście kafli. Dobra. Pojedziemy po kosztach. Badewana. E, ją tak do ściany. Ale nie. Jak ją obrócić? O. Badewana. Ciap. Okej. Teraz tak, kole badewany. Jakiś haźlicek musi być, nie? Taki. Jada po kosztach, nie? Jak się dorobia, to by sobie zrobimy fajne rzeczy. Dobra, haźliczek. Teraz ausgus. O! Zmywalk, zmywar, z, umywalka na postumencie brud. Ciap. No. I co? I kibelek w zasadzie jest. Jest wanna. Co w kiblu? Wanna. Haźlik, ausgus. Tela. Jakiś ten... O, żodło jeszcze. O, takie tam bele jakie się domy. Się można było... O, zobejrzeć nad tym ausgusem. Dobra. A jeszcze zapomniałem o ważnej rzeczy przecież. Okno. Potrzebujemy okien. Dobra, do haźlika domy taki ten. Do haźlika domy taki... O.
Lufcik taki ino, nie? Dobra, teraz tu samu tukej mu piznymy takie normalne okno. Tak, ciap. Ciap, co by nie łoślip. Nie? Dobra. Teraz do tego. Do, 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 do. Tu se czasnymy takie duże trzypanelowe. O! O, hajs się sypie. Kurde bele. Dobra, a tu se damy takie koci zakątek. Do, nie, za, za srogie są. Do kuchni se damy okno drwala. Fajne. Dobra, ciap. Ciap. A to jakoś tak do ciula, że to okno zrobił. Nie, dobrze jest. Ja, a nie, bo to są od zewnątrz takie te łone, nie? Zaraz pokażcie to. Ja. Piknie jest. Dobra, będzie. Na tej ścianie jest dwa. O. No. Do haźlika styknie to ten tego. A! Burżuazyjnie w antryju zrobię se taki ten. Choby na okręcie. Dobra, Niklaus, co tam u cię? Stoisz jak taki, jak taka ciula. Czyli rea- realistycznie. Dobra, mamy poranek. No to dobra. Do, do tego. Do wasz kuchnię bych jeszcze zrobił jakiś ten. Jakiś, jakiś lojfer. Ja to od razu zrobimy tak. Mamy sobie z lotu ptaka. Zrobimy se lojfer we tym. W antryju. A do haźlika... O! O, za zadupny. Ty zadupny, opy. O! Do haźlika taki, ale... O! Takiej farby. No i patrzcie. Jaki haźlik gryfny, nie? Normalnie ja aż bych poszoł na siku, wam powiem. Taki jest gryfny. Okej, a w ogóle jak ta chałupa wygląda tak? Czy to trzeba robić osobno dach? Czy to, czy to już... Trzeba robić dach osobno. A, czyli ja wszystko zrobił, ale bez dachu. Dobra, zrobię dach. O Józef ten, taki lekko ścięty, kloźnięty, nie? Ale nie tak! Człowieku! O Jezus, co ja zrobił? Nie taki, chcę taki zwykły.
Bo jak to w ogóle działa? To jest, idzie go rozszerzyć tej roski, ja? Ja. Ta, a, fane. Padom. Dobra, ale to jest... O, okej. Dobra, ja wszystko zrobił, a dachu nie zrobił. Jako gańba. Ja wam godom. Żeby go teraz skrócił tak dotąd, nie? I teraz go tak pociąg tu. Okej. A, o. I no to mi tak to sam tukej trochę, ale wiecie, jak to zrobię? Obejrzcie. Tako się zrobia wieża. Nie no kurwa, w kościele nie będę mieszkał. Jezusicku. Jakby to tak piznąć. Ja ino... Mm, nie, ja bych to musiał obrócić, bo to jest... Dobra, nie, nie chcę takiego. Taki zwykły jakiś. To jest ten zaś. Mogę się taki zrobić, o. Sam go dociągnę do chałupy. O. O. Meh. Nie, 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 nie. O, ale już coś takiego jest całkiem okej. Znaczy, trzeba będzie drugie piętro chyba zrobić w ogóle, ale dobra, to nie szalejemy. Tu trochę ten dach taki do ciula, nie? Ale to tam spoko oko. I dobra, wyłączamy te wszystkie łone. To jest ino kaj idzie. Dobra. Zachy. Roztomajte. Ale bo teraz zrobił dach, a jak wejrzeć tam do wewnętrza? A, piętro w dół, okej. I wszystko wiadomo, dobra, zajebiście. Teraz bez tych ścian możemy robić wreszcie. To teraz ten pokój tutaj, nie? Mm. Obiekt według pokoju to ja bych potrzebował. Co, bety jakieś nie. To będzie, to jest taki nie. O! To jest właśnie to, co mi chodziło. Teraz tak, jakieś biurko. To jest zdecydowanie za drogie. No mówię, jada po kosztach, nie? Się dorobia, to będę miał. O. Jest tak, pod okno.
Do biurka zic. A, taki obrotowy się dom, ale nie taki kolor. Taki, o. Ciap. Dobra. Teroski. Coś sie pizna na ściana. Miarka wzrostu urocza. Nie, to za drogie, to bez dupsów będzie. Komputer trzeba kupić w ogóle. Komputer znikające widmo. Jakie to są kompy w ogóle, proszę was. Będziesz miał stacjonarny najmniej jak się da, sorry. Borocku. Nie masz wyjścia. Lampka ci dom na biurko, żebyś nie wynokwił. I on to w sumie ino będzie robił w tym pokoju, to ja wiem, czy coś mu jeszcze jest potrzebne, jakiś szrank mu pizna sam, półka, ściany intelektualne, iluzja, może niech stoi. Tela, dywan ci niepotrzebny. Nie no, żartuję, jakiś mu zaraz lojfer pizna taki. Tepich. Mosz. Zupa. Dobra, to jest styknie, nie? Bo mam bez burżuazji, wiadomo. E, a co dali? Co dali? Teraz kuchnię. Teraz kuchnię. Kaj mamy kuchnię. To są kuchnie, a ja potrzebuję jeszcze te. Wszystkie kuchenki i tak dalej. Dobra. A to jest bar, a ja chciał kuchnię. Poza domem, pokój dziecięcy, gabinet, jadalnia, salon, sypialnia, łazienka, kuchnia, ja jestem ślepy. Dobra, to tak. Kuchenka po kosztach. Jezu, jakie to wszystko, jakie to życie drogie jest. Po kosztach. Blat, srat, lodówka, najważniejsze, bo nie będzie co żryć. O. To do ciula trochę. Dobra, zrobię mu taki jakiś blat jeden, no taki najtańszy tam w pipca, nie? Niech ma. Dobra. Ausgus. A, to już musiał najpierw blat. Ciap. Smoż Ausgus. Taki najtańszy ciap. Dobra. Zeżrę, ugotuję, ręce umyję. Nie ma źle. Co w kuchni więcej trzeba w sumie, nie? Taki szrank na ściana.
O, tu sam niech będzie. Dobra, no i pra! I co więcej, zdupnę kuchnię. Tu jest taki pizna, potem stół dupny w środku, nie? O, bo u mnie będzie od razu z jadalnią kuchnia. Taki by chciał epny, fajny stół, mega. Nie, nie ma takich fajnych, dużych, jakby chciał. A taki tańszy, ja, dobra. Tu sobie tak damy dali trochę. O, że tu będą żryć od razu też, nie? Dobra, jakieś zicliki do tego damy. On jest sam w domu. To on będzie sam siedział. Póki co. Jak se znajdzie kobietę, a znajdzie se, bo przystojny jest w końcu wzorowany na mnie. Tak więc to spoko oko w tej materii, nie? Dobra, tak więc zasadniczo został jeden pokój. I teraz zrobimy tak. Potrzebuję jakiś telik. O. Zrobię sobie tak, że... Jezu, jakie to jest drogie wszystko. No dobra, no kupię ci taki tani L C D. Nie, co ja go na placu zrobił? Nie, to ja to zrobię inaczej, nie? Ja wezmę tak. Kominek nie, ja bym wziął stolik. To był stolik, bych dał. Ale taki dupny on jest, czemu? No dobra. Stolik pod ściana. Nie idzie dać telika na stolik. Ja to jest głupie. Padam. Sprzedaj to. Czekaj, a pokoż ściany mi. Ja, no nie dosz tego na ściana. Kurde bele. Ale to może trzeba kupić osobno jakiś ten, żeby go zawiesić na tej ścianie. No ja nie mogę za tyle pieniędzy kupić stojak pod telewizor parabuch. Dobra. Jezu, życie drogie jest i bezwzględne. Niech będzie. Stojak droższy od telewizora. Dobra, szizlong. Mm. Pokój to jest za długi w sumie zrobiłem. Nie, widział, będzie, nie będzie widział tego telewizora w ogóle. Dobra, czerwony szizlong. Tu sam się będzie siedziało, nie? Zrobimy jakąś namiastkę siłowni czy coś takiego.
Dobra, połączymy to z pokojem zabaw, albo grilla sobie zrobię w doma, o. A tu będzie ten, tu będzie, bo Mikołaj lubi się... Tu będzie miał stolik do zabaw, kre kreuj, bo jeżech kreatywny taki fest. To tu se zrobimy tak. I co, telewizor zobejrzy, e, pogro na kompie, zje, spać nie mokaj. On będzie tu sam spał, bo to jest jego pokój relaksujący, a spanie to relaks. Łóżko na stoletnie sny, ja, mokre sny. Jest, tu będzie robił nyny również. Będzie prosto wstawał na telewizor, po maszkeci, do kompa, haziel, no. Dobra. I dom w zasadzie jest zrobiony. Tak więc... Cóż, Sim jest zainspirowany i chce gotować. Tak więc Niklaus idzie do domu, a ja w tym momencie kończę. I w na... Miałeś iść do domu, Niklaus. Ty wiesz, jaka jest dom? No. Niklaus się rozgoszcza w swoim domu, a jak się rozgoszcza, to jeszcze zobaczymy na następnym filmie. Będą też Simsy na live'ach na pewno. Na, w opisie na dole jest link do, do live'ów na Hitboxie i tam będziemy teraz to majte łonę z Niklausem, czyli ze mną, e, prawda, czynić. Tak więc tymczasem ja wam dziękuję, trzymcie się, pa pa!
Und er geht gelassen ran, lassen ran, lassen ran, und im Dunkeln spricht er dann eine andere an.